Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na naszych następnych zajęciach. Jestem z zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego Suwałki. Nazywam się Teresa Łapińska. Tematem dzisiejszej lekcji jest wykonanie mini steka z polędwiczki wieprzowej na pieczarkach w śmietanie. I rozpocznę, że podstawowym składnikiem, żeby wykonać taki stek z polędwiczki, to właśnie jest dla nas potrzebna polędwiczka wieprzowa. Do tego pieczarki, cebula, czosnek, cytryna, śmietana, olej, sól, pieprz do smaku. I teraz mam pytanie od razu. Z jakiej części tutaj wezmę właśnie te polędwiczki do usmażenia? Z lewej czy z prawej? Jak myślicie?
Z prawej.
Z prawej, tak? Z szerszej. Oczywiście, że tak. Więc od razu przygotowuję. Jest to oczywiście polędwiczka z najlepszej, z mięsa najlepszej jakości. Dziś kroję trzy centymetry. Dwa, dwie takie polędwiczki. Usuwam błony, żeby oczyścić. Taką zrobić. Jeszcze teraz mam pytanie, czy mogę wziąć tłuczek i to zbić taką polędwiczkę? A dlaczego nie?
Bo to jest za delikatne mięso.
Ach, to jest bardzo dobrze, delikatne właśnie mięso. Teraz przygotuję sprzęt. Potrzebne są dla mnie dwie patelnie. Na jednej patelni będę smażyła polędwiczki, na drugiej pieczarki. Daję olej, żeby rozgrzał się. I przystąpię do właśnie delikatnego takiego pociskania, gdyby te polędwiczki z jednej strony i z drugiej strony. Odkładam, bo tłuszcz musi się dla nas rozgrzać. Przyprawię solą z jednej strony i z drugiej, pieprzem. Już dla nas przechodzi. Teraz przystąpię do pieczarek. Oczywiście ogonki trzeba oczyścić. A kto mi powie, jaka jest wartość odżywcza pieczarek? Czy jest duża, czy mała?
Znikoma.
Znikoma. A ile tam jest wody? Może ktoś mi powie. Oj, dziewięćdziesiąt. Mówiliśmy to, jak przerabialiśmy grzyby. Teraz podzielę pieczarki na ćwiartki.
Tak szybciutko, ponieważ mamy bardzo mało czasu. Już wiemy o pieczarkach, że dają dla nas smak i aromat naszego sosu pieczarkowo-śmietankowego. Pieczarki mam już obrane. Przystąpię szybciutko do pokrojenia cebulki. Jak będziemy cebulkę kroić do takiego sosu? W kostkę, w piórka? W kostkę małą, grubą? Słucham. Jesteśmy przygotowani troszkę, czy nie? Troszkę tylko. W kostkę i to w kostkę taką drobniejszą. Olej już mamy podgrzany. Wkładamy właśnie cebulę. Smaży się dla nas cebula. Przystąpimy do... Ach, zapomniałam. Pieczarki oczywiście trzeba skropić cytryną, dostarczyć troszkę witaminy C. A kto mi powie, po co ja właśnie kropię cytryną? Żeby właśnie nie ściemniały dla nas pieczarki. Teraz czosnek, żeby dał charakterystyczny też smak dla sosu pieczarkowo-śmietankowego. Już smaży się nam cebula. Na jaki kolor trzeba usmażyć cebulę? Kto mi powie? Szklista, tak? Oczywiście, że szklista. Już cebula dla nas zrobiła się szklista. Dodaję czosnek. Wymieszam. I już czas tuż się rozgrzał. Położymy nasze przyprawione polędwiczki, żeby już możemy podać pieczarki skropione cytryną. Pieczarki już robią się z obu stron. A kto powie, jak długo polędwiczkę będę smażyła? W tej chwili następuje karmelizacja skrobi. Robi się skórka chrupiąca. Postaram się tylko raz przełożyć na drugą stronę, żeby po prostu za dużo razy nie przerzucać tego. Pieczarki są już dobre. Dodam śmietankę.
Śmietanka w tej chwili musi się dla nas zredukować. A kto mi powie, dlaczego dodałam śmietankę o zawartości tłuszczu trzydzieści sześć procent, a nie dodałam śmietany osiemnastki? Słucham.
Mogłaby się zważyć.
Mogłaby się za... A bardzo dobrze. A Krystyna dziś jest tak bardzo dobrze przygotowana na zajęcia. Tak. Teraz przewrócimy. O, już to jest piękna skórka na polędwiczkach. Wiemy, że jest to mięso bardzo delikatne, także na wolnym bardzo ogniu to smażymy. Pomału sos nam się już redukuje. Może jeszcze troszkę dodam pieprzu i soli do smaku. Bardzo dobrze. Tak, w międzyczasie proszę już zapisać sobie pracę domową. Inne wersje potraw z polędwiczki wieprzowej. Będę sprawdzała na oceny oczywiście, żeby nie zapomnieć o tej pracy domowej. Już pomału sos nam będzie dobry, ale jeszcze sekundka. Polędwiczki dochodzą. Przygotujemy talerz. Bo dzisiaj przedstawiamy potrawy właśnie włoskie, typowo włoskie. Wykładam taki kleks ze sosu pieczarkowo-śmietankowego. I polędwiczki są dobrze już usmażone. Barwę mają złocistą. I jeszcze tylko troszeczkę.
Musimy ostatni taki szlif zrobić, żeby talerz wyglądał estetycznie. Tak wygląda moja potrawa. Polędwiczki w sosie śmietankowo-pieczarkowym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.